Że ruszyły. Prowadzi Mustang. Mustang jest na czele, na drugiej pozycji Sangali, na ostatniej Mój Bask. Konie galopują względnie zgrupowane. Mustang, Sangali, Naim Al-Khalidiyah, 1600 metrów do celownika, następnie Ekler z Netką, Alda, Mój Bask i na ostatniej pozycji Safar w tej chwili. I za chwilę do celownika koniom pozostanie 1400 metrów. Mustang na drugim miejscu Sangali, na trzeciej Naim Al-Khalidiyah, blisko jest Netka, tam na pozycji drugiej, trzeciej, czwartej, piątej razem, blisko siebie, Safar ostatni, Mój Bask na przedostatniej pozycji. Mustang na czele nadal, na drugim miejscu Naim Al-Khalidiyah przy bandzie, po zewnętrznej Sangali, na czwartej pozycji Netka i 1000 metrów do celownika, Ekler, Alda, dalej Mój Bask i w niewielkim odstępie za stawką Safar. 700 metrów do celownika, Mustang, na drugim miejscu Sangali, trzecia, czwarta, piąta pozycja razem, blisko siebie, Netka, tam Ekler, wszystko razem. Netka w tej chwili galopuje po zewnętrznie na trzeciej pozycji, na czwartej Ekler. I za chwilę będzie prosta finiszowa. Na prostą wyprowadza Mustang dużym kołem Sangali. Mustang jest na pierwszej pozycji, na drugiej już jest Netka. Na razie te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Mustang, Netka rozpoczyna finisz Mój Bask, rozpoczyna finisz Safar. Utrzymuje pierwszą pozycję Mustang i drugą Netka. I te dwa konie na razie mają przewagę nad resztą stawki. Niewielką co prawda. Walka! Mustang przy bandzie, polem Netka. Mustang, Netka, Netka, Mustang. Dwa konie walczą o prowadzenie. Mustang przy bandzie, po zewnętrznej Netka. Netka ma niewielką przewagę nad Mustangiem i chyba ten wyścig wygra, ale ten się dobrze utrzymuje na drugiej pozycji w celowniku. Netka, Mustang, Mój Bask razem z Safarem, następnie Sangali, Naim Khalidiyah, Hekle i na ostatniej pozycji Alda.